Bitcoin przekracza dziewięćdziesiąt cztery tysiące dolarów, a Wall Street traci grunt pod nogami. Czy to początek wielkiej rotacji kapitału? Sprawdźmy. Bitcoin rozpoczął tydzień z impetem, przekraczając poziom dziewięćdziesiąt cztery tysiące dolarów. Analitycy, tacy jak Geoff Kendrick ze Standard Chartered, przewidują, że B T C może osiągnąć sto dwadzieścia tysięcy dolarów w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a do końca roku nawet dwieście tysięcy dolarów. Co stoi za tym optymizmem? Rosnące napięcia handlowe i niepewność wokół polityki Fed skłaniają inwestorów do poszukiwania bezpiecznych przystani, a Bitcoin zyskuje na atrakcyjności. Dodatkowo instytucje takie jak Strategy zwiększają swoje zaangażowanie w B T C, co potwierdza rosnące zainteresowanie inwestorów instytucjonalnych. Na Wall Street nastroje są mniej optymistyczne. S and P pięćset spadł o zero przecinek siedem procent, Nasdaq o jeden przecinek dwa procent, a Dow Jones o zero przecinek trzy procent. Inwestorzy obawiają się nadchodzących danych gospodarczych i wyników kwartalnych gigantów technologicznych, takich jak Apple, Amazon czy Meta. Dodatkowo ankieta J P Morgan wskazuje, że dziewięćdziesiąt trzy procent inwestorów nie spodziewa się, aby S and P pięćset przekroczył sześć tysięcy punktów w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy. Obawy dotyczące recesji i stagflacji są coraz bardziej powszechne. W obliczu niepewności na rynkach tradycyjnych Bitcoin zyskuje na popularności jako alternatywa inwestycyjna. Rosnące zainteresowanie instytucji finansowych oraz pozytywne prognozy cenowe mogą przyciągać kapitał z rynku akcji do kryptowalut.